Cisza na planie! No dobra, to lecimy, tak? Kochani, żeby włączyć... Nie, jeszcze raz. Tfu, tfu, tfu.
Im mniejsza średnica, tym jest wyższy ton, nie?
Ale to nie służy do grania. Nie?
Ze stresu?
<laughs> Nie! Wiesz, jak nie zdążysz manikir zrobić, operujemy dłońmi. Zawsze można obgryźć w taki, wiesz, perfekcyjny <laughs> sposób, żeby było...
Dobra. Możemy zrobić o paznokciach też.
Co tutaj, gdzie mamy play? Ta, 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 la, la, la.
Mhm.
La, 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 la. La, la.
20 sekund.
Mleka nie mam. No zaraz podskoczymy do sklepu. Wyślemy Janka, bo on dzisiaj nic nie ma do roboty, to nam pójdzie do sklepu i kupi mleko.
No już bułki. Tak, tylko Piotrek właśnie będziesz musiał to na chwilę przerwać, bo ja muszę ten film przewinąć.
Nie, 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 nie.
Idziemy na spontan.
<laughs> I kto dostanie, bo dzisiaj zasłużył? Oczywiście, że Jan Zalewski, kustosz, proszę bardzo. <laughs>
Ja nie zasłużyłem.
Przepraszam bardzo, cięcie. Co prawda wiśnie z tego drzewa już dawno zerwane i dobrze się mają w słoiku. Nie, jeszcze raz.
Ale ja poproszę coś motywującego, bo mnie to demotywuje trochę, no kurde.
Dobra, Janek, wołaj mnie!
Ja wołać?
Tak, masz wołać zgodnie ze scenariuszem, masz wołać. I co ja robię tu? Co ty tutaj robisz?
Ten akurat był przeznaczony na 2000 wispli zboża, ówczesna miara.
Wispli? Co to jest wispel?
Tak. Jeden wispel, czyli dokładnie w przeliczeniu to jest 3, no masz, <laughs> zapomniałem, co to jest.
Ponad... No dobrze. Cięcie? <clears throat> Dobrze.
Start.
Jeszcze raz.
Gram dla wszystkich i każdemu oddzielnie, tak właśnie.
Ale ja się wpasowałam strojem do pana Małpki. Cześć, Ewa. Kręcimy filmik, cześć!
Cześć, cześć, Emuniu. Kilka dni.
Ale do gagów się przyda. Janek, gdzie jesteś?
Tak, jestem.
Pan mnie pociągnie może. A mnie pan popcha?
Mhm.
No i co? Trochę działają, trochę nie działają. To widać, jestem ze wsi, to słychać. Na spontanie tu lecimy.
Czekajcie, tak.
Jeszcze raz, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Wie pani, co zrobimy? Obtegujemy. Obliżemy. <laughs> Obtegujemy. Znacie to słowo, nie? W zespole siła, słuchajcie.
Może na chwilę przerwijmy to, tak?
I wciąż działa.
Mhm. <clears throat> Jeszcze przepraszam Was, ale musimy, bo my trochę źle stoimy.
Janek to się nagada, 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 a tu trzeba do roboty. Jeszcze raz. Tfu. Gorszą?
Momencik, teraz przerwiemy chwilę, przepraszam, bo ja muszę zobaczyć, czy tutaj...
No. Czy dobrze powiedziałeś?
Tak. Chodziło mi o to, żeby wypowiedzieć, że były w starożytności, w pierwszym wieku przed naszą erą używane do celów medycznych w traktacie Celsusa. To był taki słynny traktat właśnie, gdzie ucierano, nie?
Nie uciekł.
Co wyciąć, to wyciąć, co zostawić, to zostawić i już.
My tu pracujemy, kręcimy odcinek. To wytniesz. <laughs> Tfu, nie muzeum, tylko Lubuskiego. Ciach. Widzicie, gentleman. <laughs> Będzie do gagów, Kasia. <laughs> No musi być trochę śmiesznie, nie? To się wytnie, nie, Piotrek?
Dobra, już nie będziemy.
Pycha. Ale my tu w muzeum mamy bonusy, nie? No obżera się, zaraz tam obżera. Degustuję, panie Lechu, już. <laughs> No tak. <laughs> Panie Janie, pan jest... Jeszcze raz od początku. Poczekaj, bo już teraz mnie wybiłeś z rytmu i się teraz wstydzę.
Dobrze, dlaczego ja mam być wybity? <laughs>
Janek, ja... Trzymaj, bo to do intro to nie. Działa. Nie, jeszcze raz, tfu, tfu. Siedzimy sobie tak,
To jest halka z przełomu lat 40. i 30., damska, bardzo piękna. Jeszcze ją nie prałem, bo po prostu szkoda, bo to jest stara halka, lepiej ją nie prać.
Czyli oryginalna w 100%.
Niemka nosiła po prostu, miała jakiegoś tam męża, który lubił, żeby krótkie nosiła, bo ona po prostu chciała być dla niego seksowna.
Ty, Janek, ale to fajnie być muzealnikiem, nie?
Nie wiem, ja już po prostu na razie skupmy się. <laughs> Piotrek, graj już, tak? Możesz...
Ja ciągle nagrywam.
Dobra.
Dobrze było, jeśli były dwie osoby w domu i przy okazji mogły sobie pogawędzić. Tak.
Za mocno dociskasz, bo aż się korbka kręci, a zatrzymuje ta tarcza.
Tak? Popchasz mnie?
Mam popchnąć? <laughs> Nie wiem, czy dam radę.
No. O, coś tam, coś tam działa. Może być?
Trochę kiepsko to wyszło, nie?
Ja jeszcze się przejadę.
Na przykład miała zegarek, no ja tutaj mam 10:15, ale spróbujmy, czy działa, bo nie był.
Która jest godzina? To tu już za długo gadasz, Janek. Musimy sprawdzić, czy działa. <laughs>
Jak to już przecież MP3 weszły.
A jednak działa.
Tak, tylko że najpierw musimy ustawić... Nie, przepraszam. Musimy ustawić godzinę. Montowano tutaj specjalny...
Poczekaj, poczekaj, bo... Kogucik. No tak ci weź sobie przykład tylko.
Przykład?
Tak musisz zrobić.
Tu, z tej strony.
Janek, nie wiesz, jak się robi?
Nie wiem.
Tak o.
O, dobra.
Dobrze?
Oczek. Najpierw to ja się muszę poprawić, przygotować mentalnie, nastroić koszulę tutaj, a nie tam kamera poszła.
Tylko trzeba ją mocniej, żeby... Właśnie, o, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Kasia, wydasz z siebie jakąś onomatopeję?
Tak. Będę brzęczeć. <laughs> Jak pszczółka. Bzyczeć. Bzykanie w muzeum.
Ta konkretna akwarel jest z 1800.
Jeśli chodzi o temperaturę.
Tak. No jedyne, co mi się w tych obu Mirku, ty na co dzień opiekujesz się naszym zbiorem etnografii. Nie. Dzień dobry, dzisiaj moje biuro zamienia się...
No,
O, uważaj, uważaj.
możemy połamać.
Ty, Janek. Ja dobrze kręciłam, do ciebie.
Bajki to... Tak?
Ty coś tam źle wkładasz.
No, coś jest problem tutaj z tym. To o czym będziemy mówić? Może ustalmy.
<laughs>
Chciałem kilka słów powiedzieć.
To słuchamy, mów.
Piotrek to nagrywa.
Jestem, ja cały czas nagrywam w sumie już, bo ja zbieram gagi,
Ma być fajnie, Janek, no.
No dobra, ale...
wiecie jaka jest.
Dobra, masz swoją koncepcję. Jedziemy z tym koksem.
Pamiętajmy, że lak bardzo przywiera do papieru. O, chyba żeśmy to za szybko zrobili.
Za szybko, widzisz?
O, nie. Coś nam nie wychodzi tutaj.
Za mocny. Do 3 razy sztuka, poczekaj.
Tak, tak.
Uwaga, próbujemy.
Śmiałym ruchem trzeba takim bardzo... Trochę za szybko. Za mocno to robimy. Nie, coś źle robimy. Nie, źle robimy coś.
Tylko nie wpadajmy w głupawkę.
Nie, już Piotrek nagrywa, tak? No to zaczyna, a ja to powiem właśnie. MuzeumLubuskie zaprasza dzisiaj... Nie, jeszcze raz powiem. Dobrze, to ja się zapinam.
Można.
Jedna sprzączka w drugą, żebym tylko później odpięła. No nie odepnę się.
No to zostajemy.
Poczekajcie, nie, to jest na pewno jakoś możliwe.
No.
Rzesz. No po co ja się zapinałam? <laughs> My nie nagramy.
Ja już nagrywam, dobra, będzie do gagów.
Ojejku. Myszka, myszka, w kieszeni zawsze ją noszę.
Nie pamiętam tego.
Myszka, myszka, ona mi zawsze pomoże. Jeszcze raz. Nie. No dobrze, to ja już. Może być?
O.
<clears throat>
A, no.
No tak, już? Witajcie kochani, dzisiaj jesteśmy w muzeum trochę... Jeszcze raz.
Będę się prostował, okej.
Poczekaj, tu strzepnę jeszcze tu.
Dobrze, dziękuję bardzo.
No, pustki. Nie ma. Janek, przyniesiesz nam łyżkę, jak już tu jesteś? <laughs> Ale nie zabytkową, nie z magazynu, taką normalną. No, dziękujemy ci.
A co, nie ma tutaj łyżek?
O, odwrotnie, odwrotnie.
O, mamy koniec, zobacz, i do góry nogami.
Tak.
<laughs>